Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Dzisiaj zaprezentuję zdrapki, które będą wycofywane w październiku, konkretnie 23 października w środę będzie zakończenie ich sprzedaży. Jest 5 takich zdrapek, wszystkie widzicie tutaj teraz na ekranie, więc jest szybkie 50, jest Big 777, dużo szczęścia, masa kasy i ekstra linie. 4 spośród tych zdrapek już pokazywałem na kanale, czyli tak, ekstra linie za 10 zł z numerem seryjnym 701. To jest pierwsza zdrapek, która będzie wycofywana. Kolejna to Dużo Szczęścia za 5 zł z numerem seryjnym 707. Kolejna to Masa Kasy z numerem seryjnym 712, też w cenie 5 zł. I tutaj dzisiaj zdrapiemy sobie 3 zdrapki. Przygotowałem również 3 zdrapki szybkie 50 w cenie 2 zł z numerem seryjnym 710. No ta zdrapka też, tak jak mówię, była już przeze mnie wcześniej prezentowana na kanale. Ostatnia zdrapka to Big 77 w cenie 10 zł z numerem seryjnym 664. I tej zdrapki nigdy jeszcze nie pokazywałem na kanale, więc dla niej będzie specjalny odcinek jutro. Jutro będę ją drapał, tylko i wyłącznie ją. A pozostałe zdrapki dzisiaj sobie przejdziemy, więc pokażę główne wygrane, jakie padały w tych zdrapkach do tej pory. Zobaczycie skany tych wygranych, a na końcu właśnie zdrapiemy sobie masę kasy i szybkie 50 ekstra na końcu tego filmu. Dobra, to przechodzimy na stronę Multipasko i tutaj, jak widzicie, jesteśmy w dziale zdrapki i te zdrapki, które są obecnie wycofywane, są oznaczone na szaro. Więc no możemy zacząć od masa kasy. Masa kasy. Data premiery 25 stycznia 2024. Więc widzicie, za długo to z nami nie była, bo niecałe 9 miesięcy. Tu jest film, kiedy ją prezentowałem. Tu są litery kontrolne i jeszcze niżej będą skany. Są 3 skany głównych wygranych w kwocie 250 tysięcy złotych, więc tu można było wygrać ćwierć miliona. Wszystkie 3 zostały znalezione. Patrzymy. 14 maj 2024 Łódź.
Więc 23. Liczba 23 dawała ćwierć miliona jako ostatnie pole. Była ta 23 szczęśliwa. W lutym w Łochów, miejscowość Łochów, również padła główna wygrana. Liczba do niej przypisana to jedynka. Pierwsza liczba w drugim rzędzie 1, 250 tysięcy złotych. I również w lutym w Wrocławiu padła główna wygrana ćwierć miliona. Liczba 26, jak widzicie, była przypisana do tej kwoty 250 tysięcy złotych. Więc gratulacje dla zwycięzców. Dobrze, przejdziemy do kolejnej zdrapki. Więc teraz szybkie 50. Tutaj premiera 18 stycznia 2024, więc również była z nami ta zdrapka jedynie 9 miesięcy. I teraz tak, było 10 zdrapek wartych 50 tysięcy złotych jako te główne wygrane. Wszystkie 10, jak widać, znikło, nic tu nie ma już pozostałych. Więc mamy 10 głównych wygranych. Będziemy od najnowszych szli, czyli tak Wrocław, Wrocław. I mamy tutaj trzy kwoty 50 tysięcy znalezione, ponieważ tu trzeba znaleźć trzy takie same kwoty. Więc super. Kolejna Racibórz w lipcu, a również widać 3 razy 50 tysięcy. Kolejna w powiecie średzkim. No, podobna sytuacja. Trzy kwoty po 50 tysięcy znalezione. Międzychód w kwietniu. Tak samo. Poręba też w kwietniu. Trzy kwoty są, po 50 tysięcy są. Bydgoszcz, marzec. Podobna sytuacja. Jarocin również w marcu. W drugim rządku trzy kwoty po 50 tysięcy. Świdnica, znowu marzec. 50, 50, 50. Kraków w lutym. Też widzimy trzy kwoty 50 tysięcy. I jako pierwsza wydrapana główna wygrana była w Dobre Miasto. Tu jest błąd, bo to jest kwota oczywiście 50 tysięcy złotych. Zaraz poprawię ten błąd też na stronie Multipasko, bo wkradła się tu powiedzmy literówka. Dobra, to by była ta zdrapka. Dobra, idziemy do kolejnej zdrapki. Dużo szczęścia.
z numerem 707. Ona była od grudnia 2023, więc no całe 10 miesięcy z nami. I tutaj były trzy główne wygrane po 200 tysięcy. Nie ma już żadnych do wzięcia. I mamy te wygrane tak. W kwietniu w Mielcu wygrywające liczby u góry i pod spodem 200 tysięcy przypisane do liczby 1. Tak, na samym początku pierwsza liczba 1 była wygrywająca i jest od razu 200 tysięcy w Mielcu. Potem Starogard Gdański też w kwietniu. Tutaj jaka wygrywająca liczba? 34, warta 200 tysięcy. I w końcu jako pierwsza zdrapka z główną wygraną była znaleziona we Wrocławiu 6 lutego. Jedenastka. Jedenastka, patrzcie, 200 tysięcy. Tu na dole, na środku 200 tysięcy, jedenastka. Więc to jest ta zdrapka Dużo Szczęścia, która również będzie wycofywana teraz w październiku. Kolejna to jest Extra Linie. Extra Linia jest od 31 października 2023 z nami, więc tutaj będzie prawie rok. Prawie rok. To jest zdrapka, która cyklicznie się pojawia, jak widzicie, chociaż jeszcze wznowienia nie ma. 12 zdrapek dawało 140 tysięcy, to była główna wygrana i jak widzimy, nie ma już tych głównych wygranych też, więc 12 tutaj osób trafiło. Najnowsza w sierpniu, powiat krakowski. No i widzicie, tutaj w ekstralinii trzeba znaleźć poziomą linię, aby wygrać. I tutaj ewidentnie widać 10 tych poziomych linii ktoś znalazł, każda była warta 14 tysięcy, więc razem 140 tysięcy. W lipcu Zabrze. Tu podobna sytuacja, więc po 14 tysięcy linie były znajdowane, 10 linii po 14 tysięcy utworzonych. Pruszcz Gdański też w lipcu. Tego samego dnia dwie osoby znalazły. A tu była po prostu jedna linia, ale za to warta 140 tysięcy. Jedna linia warta 140 tysięcy. W Pruszczu Gdańskim również 8 lipca. Patrzcie, tego samego dnia dwie osoby znalazły szczęśliwy los. Myślenice w czerwcu. Myślenice w czerwcu. Tutaj już widać, że będzie dużo tych linii po 14 tysięcy, więc 10 linii po 14 tysięcy dały główną wygraną 140 tysięcy. Teraz powiat stargardzki w czerwcu.
Też widzimy 10 linii po 14 tysięcy. Teraz powiat kielecki w maju. 14 tysięcy, 10 linii po 14 tysięcy w tej zdrapce znalezionych. Głogów w kwietniu. No tutaj również 10 linii po 14 tysięcy złotych. Tak najczęściej widać się ujawnia te 140 tysięcy. W Gdańsku w lutym jedna linia, piłka kości cytryna, patrzcie, i 140 tysięcy. Jedna linia tutaj była w Gdańsku. Kluczbork, to już mamy rok 2023 grudzień, Kluczbork. Ciężko tu stwierdzić, bo ktoś zdrapał <laughs> wszystkie pola, ale nie ma tu po 14 tysięcy, więc jest z pewnością jedna linia ta warta 140 tysięcy. Popcorn, arbuz, biedronka. A pewnie były te właśnie trzy symbole tutaj. Znowu w grudniu w Koszalinie też padło 140 tysięcy. Tutaj widać, że było to 10 linii po 14 tysięcy znowu. Słaba jakość tego skanu, ale widzimy, o co chodzi. W listopadzie w Obornikach też 140 tysięcy jako 10 linii po 14 tysięcy. I w końcu na samym początku w Bolesławcu w listopadzie, 13 listopada 140 tysięcy. Również 10 linii po 14 tysięcy tutaj się ujawniło w tej zdrapce. Gratulacje dla Bolesławca tutaj również. No i tak, jeszcze z wycofywanych zdrapek mamy tego Big 777 z numerem seryjnym 664, ale jak mówiłem, jemu poświęcę kolejny odcinek w zupełności, bo tej zdrapki nie ma na kanale. Poprzednie są. Jak wejdziecie w jakąś inną, to patrzcie, zawsze jest film tutaj już, który jest przypisany do tej zdrapki, świadczący, że wcześniej już drapałem. A tutaj Big 777 nie drapałem. Dobra, przechodzimy do drapania. Na koniec jeszcze emocje związane z samym drapaniem. Przechodzimy tutaj do drapania zdrapki szybkie 50 oraz masa kasy. Zaczniemy może od szybkie 50. Trzy zdrapki po 2 zł, więc tutaj trzy takie same kwoty musimy znaleźć. Z 500, 4, 100, 50, o, jest drugie 100, Jest drugie 500. Jest drugie 4. Jest drugie 50. Co na koniec? A na koniec 50 tysięcy, czyli trzech kwot takich samych nie mamy. Tutaj jeszcze jest bonus, gdzie można znaleźć 50 zł. Ale trzeba znaleźć właśnie 50. A tu mamy dukaty. Więc pierwsza zdrapka przegrywa. Lecimy drugą. 500, 50, 4, 2, 4, 2, 50, 500, 50 tysięcy. To znowu nie ma trzech takich samych kwot. Zdrapka też przegrywa. Ostatnia. A, bonus. Może tu jest 50 zł. Kto wie. Nie, jest diament. Jest diament, który nic nie daje. Musi być 50 zł. To teraz w trzeciej, ostatniej zaczniemy od bonusa. Ach, znowu dukaty. Dukaty. I teraz próbujemy tu 2, 2, 500, 50, 50, 500. No patrzcie, czyli mamy wszystkiego po 2. 4, tego jeszcze nie było. A tu 50 tysięcy. Główna wygrana, której nie możemy zdobyć, bo wszystkie są już znalezione. I na końcu 4. Po raz drugi znowu nie mamy trzech takich samych kwot. Patrzcie, wszystkie trzy zdrapki przegrały. Szybkie 50 na zakończeniu dla nas nie są zbyt łaskawe. Dobra, może masa kasy. Masa kasy jest po piątce, więc tu wygrane mogą być lepsze. Spróbujmy. Bonus. Trzeba znaleźć safe. I wtedy można wygrać tutaj kwotę przypisaną. Zaczniemy od tego bonusu. Winogrono, więc nic. A tutaj no to już wygrywające liczby i nic poza tym. Więc próbujemy. 41, 28, 39, 18. Szybko spróbuję znaleźć te liczby. W pierwszym rządku nic nie ma.
No nie, pierwsza zdrapka przegrywa. Czyżbyśmy mieli dziś nic nie wygrać? To byłby pech. Szukamy sejfu. A tutaj tylko arbuz. Czyli bonus już nie. 22, 31, 11, 19. To szukamy. W pierwszym rządku nie ma. No w drugim też nic. Jak widzimy, druga zdrapka też przegrywa. <laughs> Popatrzcie. Ostatnia zdrapka dzisiaj, jakie przygotowałem dla Was na ten odcinek. 26, 14, 33 i 41. W pierwszym rządku nic. Jest 14. Słuchajcie, mamy jakąś wygraną. Jest. Już 31 nie, ale 14 jest, więc <laughs> jest jakaś wygrana mimo wszystko. Sprawdźmy jeszcze ten bonus. Od razu go załatwmy też. Ananas, więc tutaj nic. Sprawdzamy, co jest pod 14. 5 złotych. I to jest wygrana, jaką dzisiaj mam. Sprawdzę kontrolne jeszcze. Litery kontrolne to A. A, A, A. Więc jeszcze na multipasku przejdziemy. Czy to jest AAA? Potwierdzimy masę kasy.
Jest AAA, to jest 5 zł dla potwierdzenia. Więc tak, no tak to wyszło dzisiaj, że wygraliśmy 5 zł w masa kasy, a zainwestowałem tak naprawdę 15 i 6, czyli 21 zł. Więc to no, ogólnie słabo, no z 21 zł 5 zł się wróciło. Tak wygląda temat zakończenia sprzedaży październikowej i jak mówiłem, jeszcze na deser jest Big 777, ale to Wam pokażę dopiero jutro, albo nawet nie jutro, a dopiero w poniedziałek, bo jutro może będę grał w gierki, więc w poniedziałek na deser Big 777 zdrapię dla Was, ponieważ tej zdrapki wcześniej nie pokazywałem na kanale. Za dzisiaj dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Pozdrawiam. Cześć!